Dzień dobry, z tej strony Mti i dzisiaj pokażę wam, jak zabić Kejrana w grze Wiedźmin 2 Zabójcy Królów. Kejran będzie rzadko, ale co jakiś czas pluł właśnie tak, w taki sposób. Będzie nas unieruchamiał, wtedy musimy się oswobodzić za pomocą prawego przycisku myszy. I ogólnie na czym polega walka? Musimy łapać macki Kejrana właśnie w znak Yrden. I kiedy złapiemy, podbiegamy do zmutowanych narośli i odcinamy maskę. Właśnie w ten sposób. Za każdym razem, kiedy odetniemy mackę, Kejran wpadnie w szał. Wścieknie się, będzie miotał się na wszystkie strony, bił co popadnie raz z właśnie tą kolumną byłego mostu. Czy podporą, może to jest podpora. Tak. Co do samej walki, nie jest ona skomplikowana. Powtarzamy po prostu tą samą czynność chyba... Tak, 3 razy powtarzamy tą samą czynność. Myślę, że nawet średni gracz powinien poradzić sobie z tym przeciwnikiem. Tak, właśnie polecam zacząć od prawej strony, potem przebiec szybko na lewą i ucinamy jedną mackę. I to... No, znaczy ja tak grałem już kilka razy, zabiłem tego przeciwnika i zawsze zaczynałem od prawej strony, potem przebiegałem szybko na lewą i tyle. Aha, przed walką należy wypić eliksir Mangusta, który uodporni nas na jad Kejrana. Szczerze powiedziawszy, nie wiem, jak działa ten jad, ale no lepiej wypić. Tak, po odcięciu trzeciej macki uruchomi się tak zwane QTE i klikamy po prostu odpowiednie guziki w odpowiedniej kolejności. Tak, jest to powiedzmy banalnie proste. Następnie na Kejrana zwali się była podpora mostu, tak? Po której po prostu musimy przebiec, unikając jednocześnie macek. Aby Geralt sam, bez naszej pomocy mógł wykończyć Kejrana za pomocą petardy. Dokładnie. No i to tyle, jeśli chodzi o zabijanie Kejrana. Nie zapominajcie zebrać łupu z jego ciała. Trzymajcie się, cześć.